Aby zrozumieć tło tego ruchu, warto pamiętać, że Duch Święty zawsze odegrał niezwykle znaczącą rolę w wczesnym chrześcijaństwie.
To understand the background of this movement, we must remember that for that the Holy Spirit has always played an alarmingly prominent role in early Christianity.
Apostoł Paweł miał ogromną pewność w możliwość Ducha Świętego, żeby prowadził swoimi wspólnotami.
The Apostle Paul had enormous confidence in the ability of the Holy Spirit to guide his communities.
Jego instrukcje zawarte w pierwszym liście kończą się stwierdzeniem: ducha nie gaście, proroctw nie lekceważcie.
His instructions in his first letter conclude by saying, "Don't quench the Spirit, don't despise prophecy."
Pierwszy Tesaloniczan. W pierwszym Koryntian od rozdziału jedenastego do czternastego Paweł przyjmuje za pewnik, że kiedy zbierali się wierzący, Duch poruszał się i przemawiał przez proroków prowadzących społeczność z objawieniem.
We know from First Corinthians chapters eleven and twelve that Paul takes it for granted that when believers gathered together, the Spirit would move and speak through prophets, guiding the community with revelation.
Jeśli czytasz Dzieje Apostolskie, na każdym ważnym wydarzeniu pojawiali się prorocy i radzili, co ludzie mają robić.
If you read the book of Acts, at every major turn, prophets step forward and advise what to do.
W szczególności kobiety w kilku z tych fragmentów są kluczowymi prorokiniami.
Notably, women in several of these passages are key prophets.
I właściwie pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział, dotyczy między innymi problemu ubierania się prorokini w Kościele.
And in fact, First Corinthians eleven deals with the problem of how women prophets in the church should be attired.
Najważniejszym aspektem tej ufności w proroctwo i Ducha Świętego jest Jezusa, Jezus taki, jaki jest przedstawiony w Ewangelii Jana.
The heart of this confidence in prophecy and then in the Holy Spirit is laid at the feet of Jesus as he is depicted in the Gospel of John, where he says that he will send another spirit, a paraclete, a counselor.
I tu mówi, że On pośle Ducha, Pocieszyciela, doradcę. Jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy wprowadzi wierzących we wszelką prawdę.
And when the Spirit comes, the Spirit will guide believers into all truth.
On was wszystkiego nauczy.
The Spirit will teach all things.
Problem z takimi przewidywaniami polega na tym, że ktoś musi im wierzyć i traktować je poważnie.
Now, the problem with predictions like that is someone's bound to believe and take them seriously.
Znamy jedną taką grupę, którą ich przeciwnicy nazywają herezją frygijską, bo pochodzi z Frygii w Azji Mniejszej, ale oni się nazywali nowym proroctwem.
And we have one such group who are known by their opponents as the Phrygian heresy, because it has its origin in Phrygia in Asia Minor, but who call themselves simply prophecy.
Imiona pierwszych trzech z tych proroków, którzy powstali, mówiąc, że Duch przemawia przez nas w nowy i głęboki sposób, to Montan i dwie kobiety, Pryscylla i Maksymilla.
The names of the first three of these prophets who rose up saying that the Spirit is speaking through us in a new and profound way are Montanus and two women, Priscilla and Maximilla.
Byli aktywni w Azji Mniejszej, a szybko ruch się rozprzestrzenił do Afryki, do Rzym, przez całą Azję Mniejszą i dalej na wschód.
They were active here in Asia Minor, but quickly the movement spread westward to Rome and to North Africa, throughout Asia Minor, and also further east.
I w Azji Mniejszej nazwaną stolicę Papuga, Nowe Jeruzalem.
Nearby in Phrygia, they named a small town Papuga the New Jerusalem. If we look at the criticisms of this new prophecy, or what the opponents would call the Phrygian heresy,
Spójrzmy na krytykę tego nowego proroctwa lub to, co przeciwnicy nazywali herezją frygijską.
it's interesting to see what they point out, because unlike with some of the other movements that were going to be labeled heretical, there's no complaint about this movement for having taught novel things or for having had a false understanding of God.
W odróżnieniu do innych ruchów, które później zostały herezją, nie ma tutaj żadnych skarg na ten ruch, że nauczał nowych rzeczy albo że mieli fałszywe nauczanie o Bogu. W rzeczywistości niektórzy z ich krytyków twierdzą nawet, że myślą o Bogu tak samo, co my.
And in fact, several of their critics even say they think the same things about God that we do.
Skargi dotyczą przede wszystkim tego, że prorokując robili to w ekstazie.
The complaints are primarily that when they prophesy, they do so in ecstasy, which is to say, the prophet loses his or her own conscious faculties, and the Spirit
To znaczy, że prorok traci swoje świadome zdolności, a duch przemawia przez nie, grając jak na instrumencie.
Też są krytykowani za to, i to się różni od innych tak zwanych herezji, że nie są zbyt pobłażliwi, ale zbyt surowi.
They're also criticized, and again, this differs from some other heresies, for not having been too lax, but for having been too strict.
Oskarża się ich o nauczaniu o unieważnieniu małżeństwa.
They're accused of teaching on the annulment of marriage. That may or may not be true, claiming fasts, stricter fasts, and various other ascetical rules under the guidance of the Spirit.
Nie wiadomo, czy to było prawdziwe, czy fałszywe oskarżenie. I też były nowe posty, nowe zasady.
What's interesting to see here is that none of the so-called Catholic opponents said, what on earth are they doing?
I to jest ciekawe, bo tak zwani przeciwnicy katolicy, żaden z nich nie powiedzieli, co oni do licha robią. Proroctwo nie jest już aktywne w Kościele. Mamy Nowy Testament.
Prophecy is no longer active in the church.
Nikt tak nie powiedział, że kobiety nie powinny prorokować.
We have a New Testament. No one said that. No one said women shouldn't prophesy.
Raczej mówili, badajcie słowa proroków, badajcie duchy.
Rather, they said, we should test the prophets, we should test the spirit, the spirits.
I mówili, że twierdzą, że to nie jest dobre proroctwo.
And they said this is simply not true prophecy.
Sam możesz to ocenić.
Whether they had good reason for saying that, you could be your own judge.
Spójrzmy w północnej Afryki. To nie jest jasne, czy męczennicy Perpetua i Felicyta byli montaniści.
In North Africa, it's unclear whether the martyrs Perpetua and Felicitas were Montanists, but it's quite striking that in the opening of this martyrdom,
Ale to jest ciekawe, że rozpoczynając tę relację o ich męczeństwie, rozpoczyna się ona tak.
it emphasizes recent outpourings of the Holy Spirit are not to be despised just because they're new.
Nie należy gardzić ostatnimi wylaniami Ducha Świętego tylko dlatego, że są nowe. Przecież Bóg powiedział do proroka Joela, który jest cytowany w księdze Dziejach, Dziejów Apostolskich.
After all, God said to the prophet Joel, this is quoted in the book of Acts, in the last days I will pour out my spirit upon all flesh.
A potem wyleję mojego ducha na wszelkie ciało, wasi synowie i córki będą prorokować.
Your sons and daughters will prophesy.
W konsekwencji nowe rzeczy, które się dzieją, są ważne i faktycznie męczeństwo Perpetuy i Felicyty twierdzi, że nowe rzeczy są w rzeczywistości nawet ważniejsze niż stare.
Consequently, uh, the new things that are happening are important. And in fact, the martyrdom of Perpetua and Felicitas claims that new things are actually even more important than the old.
W końcu są nowe, są nowe jako, jako aktualizacja.
After all, they're new, they're recent.
I z pewnością prawdą jest, że Perpetua, gdy idzie na proces, przed swoją męczeńską śmiercią otrzymuje wiele wizji.
And it's certainly true that Perpetua, as she goes on trial prior to her martyrdom, is the beneficiary of multiple visions.
To nie dowodzi, że jest montanistką, ponieważ większość męczenników ma wizję przed śmiercią.
That doesn't prove she was a Montanist, because most martyrs get visions prior to their death.
Ale wiemy, że w północnej Afryki był zdecydowanie zwolennikiem nowego proroctwa.
Someone who we do know in North Africa in the early second century was definitely an adherent of prophecy is the great Latin theologian and author Tertullian.
To był wielki łaciński pisarz i teolog Tertulian. Tertulian stał się zwolennikiem nowego proroctwa mniej więcej rok dwieście siedem naszej ery.
Tertullian becomes an adherent of the new prophecy somewhere about the year two oh seven. And people will tend to categorize works before and after his Montanistic days.
I prace Tertuliana są podzielone na kategorie przed i po jego fazie montanizmu.
The church within the church.
Tertulian po prostu odnosi się do tych innych wierzących, swoich współwyznawców, którzy nie szanują nowego proroctwa, jako światowi chrześcijanie.
And Tertullian simply refers to those other believers, his fellow believers who don't respect the prophecy, as worldly Christians.
Mówili, że apostoł Paweł miał określenie dla tych, którzy nie mieli darów Ducha Świętego.
He says, oh yes, the Apostle Paul had a phrase for those who don't have the gifts of the Spirit.
Nazywają się psychikos.
They're called psychikos, characterized by psyche or soul, but not having the pneuma or spirit.
Charakteryzuje się psyche lub duszą, ale nie mają pneuma ani ducha. I Tertulian mówi o jak wygląda nabożeństwo w północnej Afryki.
Tertullian describes, for instance, having a church service in North Africa where several prophets stood up, in fact, prophetesses stood up and had visions.
Wielu proroków, nawet wiele prorokini powstało i dzielili się wizjami. I jak skończył się nabożeństwo, to ci, którzy byli otwarci, zostali i omówili wizję.
And after the service was done, Tertullian said those who were open to such matters And discussed the visions.
Chrześcijaństwo jest ruchem Ducha Świętego od początku.
Christianity is a movement of the Holy Spirit from the very beginning.
Duch Święty przemawia przez proroków i prorokini w dziejach apostolskich.
The Spirit speaking through men and women, prophets, all churches in the book of Acts.
I Jezus obiecał, że Duch Święty dalej będzie działał.
Jesus promised the Spirit would continue to be active.
Dopytamy się o montanizmie, gdzie jest tutaj herezja, jaki jest problem?
We ask about where's the heresy?
Przyznali nawet ich przeciwnicy, nie nauczają nic na temat Boga inaczej od tego, co my.
What's the problem here? Even its opponents acknowledge they don't really teach anything different about God. They're just a bit stricter. And we don't like the fact that when they prophesy, so
Nasza największa trudność jest, że mówią w ekstazie, trochę bardziej surowi w swoich praktykach.
they don't seem to have control over their own words. The Spirit speaks directly.
Duch przemawia bezpośrednio przez nich. Cóż, myślę, że sedno problemu jest prawdopodobnie właśnie tam, że jeśli duch ma otwartą drogę do dalszego przemawiania, pojawia się kwestia autorytetu.
Well, I think the nub of the problem probably is right there. That if the Spirit has this open channel, there's a question of
Nie polegam tutaj na własnym autorytecie. Odwołałem się do Williama Fred, Travita lub kilku innych uczonych, którzy pracowali nad montanizmem.
I don't rely on my own authority here, but I refer to Fred or Trevitt or several other scholars who worked on Montanism.
Wszyscy z nich doszli do wniosku, że sedno konfliktu biskupów z montanizmem było po prostu denerwujące wyobrażenie sobie, że ci charyzmatyczni prorocy mogą nadal mówią, mówić bezpośrednio w imieniu Boga.
All of them concluded the heart of the conflict bishops is simply that they were not imagine charismatic prophet
Jeśli mogliby to zrobić, jakie możliwe roszczenia do władzy mogliby mieć biskupi monarchiczni?
directly to God. What possible claim to authority could monarchical bishops have?